Dzień dobry, dzień dobry. W moim gospodarstwie rolnym, fantastycznym, agroturystycznym. Pokażę dzisiaj, jakim kubocikiem Speedway, czyli prędkość, petarda, jak to mówią. Pojedziemy po tym błotku tutaj dzisiaj specjalnie. Napęd oczywiście na cztery. Taki kubocik, fajny traktorek. Wszystko z tyłu ma, kręci się, wierci, czyli no, co to można powiedzieć, kubocik sprawdza się we wszystkich warunkach. Yy, szczelna kabina, osłonięta przed deszczem. Tutaj siądziemy i muszę wam powiedzieć, że proszę bardzo, i radyjko, są nawiewy, światełeczka są. Tutaj oczywiście pisze wszystko po japońsku, czyli japane. Bardzo prosta obsługa. Tutaj mamy drążek niżej, tutaj o, niżej, wyżej, do góry, na dół. No i bardzo prosta jazda po takim terenie. Biegi są ręczne. Tutaj mamy gaz, taki zajączek lub żółwik. No i wrzucimy sobie tutaj bieg, o, i polecimy delikatnie. Dam troszeczkę mu więcej gazu, będzie więcej szumieć. Po tym, po tym błotku polecimy tym kubocikiem. Cieplutko, fajnie. Słoneczko świeci. No i patrzcie, daje radę na razie. Jest dobrze po tym błocie. Tutaj dobrze idzie. Napęd na cztery włączony. O, i tak po tym błotku. Cyk, i w tą kałużę jeszcze wjedziemy większą. O, oj, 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 dobrze idzie, tylko mi telefon lata lewo, prawo. Proszę bardzo. Poszedł, poszedł. Kubocik fajny, sprawdza się w terenie, w takim gospodarstwie agroturystycznym. Ja będę kończył krótką relację i jadę dalej cieszyć się urokami Kubota. Trzymajcie się, cześć.